Prawie milion złotych wsparcia otrzyma już wkrótce siedemnastu partnerów Biura Regionalnego Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich na terenie Mazowsza. To efekt rozstrzygnięcia konkursu na dofinansowanie operacji partnerskich. W sumie środki przeznaczone będą na dwadzieścia dwa projekty.
Mimo sytuacji, jaką mamy w naszym kraju, beneficjenci zdecydowali się złożyć wnioski, podpisać umowy. Troszeczkę zmienili swój profil swojego działania, bo mniej imprez zewnętrznych, mniej imprez promocyjnych, więcej publikacji, więcej działań takich niewymagających spotkań. Myślę, że to dobry pomysł, gdzie nie będziemy narażać się na ewentualne konsekwencje zarażenia wirusem, ale realizacja będzie niezagrożona.
Pomysłów na projekty w tym roku nie brakowało. W przypadku lokalnej grupy działania Natura i Kultura uzyskane dofinansowanie przeznaczone zostanie na przeprowadzenie szkoleń.
Widać, że to, to nasze działanie ma sens z uwagi na to, że kolejne ogłaszając nabory tych wniosków jest zawsze więcej niż zaalokowanych środków, więc to jest takie coś, co, co daje taką satysfakcję z działania i zarządu, i pracowników biura, bo to dzięki nim, dzięki naszej też radzie, która ocenia wnioski, możemy sprytnie realizować i wdrażać tą lokalną strategię rozwoju.
Tymczasem gmina Serock w zgłoszonym przez siebie projekcie stawia na dofinansowanie nowej gałęzi turystyki na swoim terenie i zmianę postrzegania regionu przez osoby go odwiedzające.
W dużym stopniu byliśmy skupieni w gminie na e, turystyce korporacyjnej. Właśnie to jest ta, ta szansa, żeby zmienić troszkę podejście, że, żeby przejść na, na, ten, te, na te działania w kierunku turystyki, rekreacji indywidualnej. To się udaje. Ludzie, że tak powiem, nas odkrywają, wiedzą, że to jest miejsce, w którym można dobrze wypocząć, wcale niedaleko od, od wielkiego ośrodka miejskiego.
Kilka zgłoszonych w tym roku projektów przewiduje zorganizowanie wyjazdów studyjnych i to pomimo zaostrzonych rygorów związanych nadal z obowiązującymi ograniczeniami dotyczącymi ochrony przed COVID dziewiętnaście.
Mam nadzieję, że kraj, do którego wylatujemy, bo wylatujemy do Chorwacji, nie będzie zaostrzał reżimu sanitarnego i tak samo podobnych obostrzeń nie będzie z naszej strony, ze strony polskiej. Także mam nadzieję, że wyjazd dojdzie do skutku. Bardzo na to liczymy.
Nadzieje związane z takimi wyjazdami są duże, bo głównym powodem ich organizacji jest nie tylko chęć nawiązywania współpracy z partnerami zagranicznymi.
Planujemy nawiązać też współpracę taką, która by owocowała y, y, klimatem dla powstania nowych miejsc pracy czy rozwoju przedsiębiorczości na naszym obszarze.
Więcej na temat operacji partnerskich Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich już za chwilę.
Do Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich wpłynęły w tym roku pięćdziesiąt dwa wnioski na łączną kwotę ponad trzech milionów złotych. Konkurs na operacje partnerskie szybko zrewidowała jednak sytuacja związana z wybuchem pandemii COVID dziewiętnaście. Pomimo wydłużenia procesu oceny i uzupełniania wniosków, partnerzy K S O W mieli nie tylko problem z dobrym ich skorygowaniem, ale wręcz w niektórych przypadkach, na przykład imprez plenerowych czy wyjazdów studyjnych, sami rezygnowali z tej aktywności w tym roku. Ostatecznie umowy podpisano z dwudziestoma dwoma partnerami.
To prawie milion złotych, które mam nadzieję wspólnie z beneficjentami sprawnie wdrożymy i rozliczymy.
Partnerzy Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich mogli składać w tym roku wnioski na kilka rodzajów działań, między innymi na szkolenia i działania na rzecz tworzenia sieci kontaktów dla lokalnych grup działania, ułatwienie wymiany wiedzy pomiędzy podmiotami uczestniczącymi w rozwoju obszarów wiejskich, promocję współpracy w sektorze rolnym i realizacji przez rolników wspólnych inwestycji, organizację i udział w targach, aktywizację mieszkańców wsi na rzecz podejmowania inicjatyw służących włączeniu społecznemu, w szczególności osób starszych, młodzieży, niepełnosprawnych, mniejszości narodowych i innych osób wykluczonych społecznie, identyfikację, gromadzenie i upowszechnianie dobrych praktyk mających wpływ na rozwój obszarów wiejskich, czy też na promocję zrównoważonego rozwoju obszarów wiejskich. I tak lokalna grupa działania Natura i Kultura w swoim projekcie na ten rok zaproponowała szkolenia dla seniorów.
W ramach tego projektu zrealizujemy dwa cykle takich warsztatów skierowane do dwóch grup osiemdziesięcioosobowych. Jedno to są warsztaty florystyczne, a drugie to są warsztaty Moja pasja moją pracą, ale też takie warsztaty stworzenia mydełek. To są takie działania, które gdzieś tam manualnie będą pomagały tym starszym osobom na poprawianie takiej motoryki, że tak powiem, ale też pozwolą na to, żeby znaleźć swoją nową pasję, nowe hobby, być może przerodzi się to w jakieś dodatkowe działania, które pozwolą na pozyskanie nowych źródeł zarobkowania.
Poziom potencjału na terenach wiejskich ma pokazać projekt Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego. Według profesor Barbary Chmielewskiej zbadany zostanie wkład organizacji pozarządowych w zrównoważony rozwój obszarów wiejskich na Mazowszu, w szczególności w odniesieniu do aktywności kół gospodyń wiejskich, jak i samych kobiet.
One naprawdę wiele pracują, wiele robią i bardzo dużo robią, mają teraz możliwość robienia dla polityki społecznej i polityki senioralnej.
Zdaniem profesor Barbary Chmielewskiej polepszająca się z roku na rok na wsi infrastruktura sprawia, że wiele kobiet nie tylko pozostaje na wsi, ale wręcz na nią migruje. Poziom tego procesu ma zbadać i przybliżyć specjalna ankieta.
Kobiety zostają na wsi, to jest bardzo pozytywne. Dlaczego? Dlatego, że mają dojazd do miasta, mają okno na świat, mają internet, Czego brakuje? Brakuje jeszcze szerzej rozumianej pracy zdalnej. One teraz mogą dziecko zawieźć na naukę języka obcego. Kobiety mają prawo jazdy, mają samochód, mogą się realizować, mogą realizować aspiracje zawodowe.
Środki z operacji partnerskich to jednak nie tylko szkolenia i badania społeczne. W przypadku gminy Serock dofinansowanie przeznaczone zostanie na zmianę postrzegania tego regionu przez turystów. Dotychczas gmina stawiała na turystykę korporacyjną. Obecnie także ze względu na utrudnienia związane z epidemią COVID dziewiętnaście władze samorządowe chcą postawić bardziej na turystykę indywidualną. Służyć temu ma między innymi promocja szeroko rozumianego produktu lokalnego.
Staramy się zintegrować nasze lokalne społeczności wokół promocji produktu. To są produkty, które powstają lokalnie, ale też zbieramy informacje, jak je właśnie najlepiej promować. Staramy się docierać do miejsc, gdzie ta promocja ma miejsce i na to się ukierunkowujemy. Będziemy brali udział tradycyjnie właśnie w toruńskim, w Toruńskim Festiwalu Smaków. Dobrze jest to odbierane przez naszych mieszkańców. Z dużym zapałem wracają i angażują się w działalność w terenie, rozwijają się koła gospodyń wiejskich, także myślę, że ten program, Państwa wsparcie daje nam wielką szansę na to, żeby i promować, i, i rozwijać te elementy tradycyjne, lokalne. Bardzo nam na tym zależy.
Wśród tegorocznych ofert złożonych w ramach realizacji operacji partnerskich Biura Regionalnego Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich na Mazowszu znalazły się także wyjazdy studyjne. Co roku cieszą się one dużym zainteresowaniem rolników i organizacji rolniczych. Dzięki nim zdobywają nie tylko nowe kontakty w kraju i za granicą, ale również cenną wiedzę, która przydaje się zarówno w przypadku zakładania nowej, jak i w prowadzeniu dotychczasowej działalności. Jednym z dofinansowanych wyjazdów będzie wizyta studyjna w województwie lubuskim, gdzie rolnicy z Mazowsza poznawać będą tajniki produkcji wina.
Na Mazowszu nie jest to popularne, chociaż znajdują się takie enklawy, gdzie już jakieś mikrowinnice są. Polscy rolnicy naprawdę są żądni wiedzy i chcą zwiedzać, jak gdyby zobaczyć, jak pracują inni i realizować to u siebie przede wszystkim.
Pomimo trudnej sytuacji związanej z epidemią COVID dziewiętnaście, wizytę studyjną w Hiszpanii planuje lokalna grupa działania Ziemi Mińskiej. Jej przedstawiciele liczą, że dzięki niej uda się nawiązać współpracę z hiszpańskimi lokalnymi grupami działania.
Sytuacja jest dosyć trudna, ale spróbowaliśmy już zrobić nabór, bo baliśmy się, że nie będzie chętnych na wyjazd, ale są chętni i wyjedziemy w gronie czternastu osób. W wyjeździe wezmą udział przedstawiciele L G D, ale i samorządów też lokalnych oraz przedsiębiorcy.
W tym roku najwięcej projektów ze środków operacji partnerskich K S O F realizować będzie Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Będą to między innymi projekty dotyczące przetwórstwa mleka, zielarstwa jako innowacyjnej formy przedsiębiorczości, dwóch olimpiad wiedzy rolniczej oraz piętnastego z kolei już jesiennego jarmarku. Taką samą imprezę planuje również Miejskie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Raciążu.
Tu jarmark dojdzie do skutku dzięki wielkiej determinacji władz samorządowych, ośrodka kultury i lokalnej społeczności.
Tutaj jarmark będzie się troszeczkę różnił, no nie ma co ukrywać przez tą sytuację, jaką, jaka panuje. Na pewno większe względy bezpieczeństwa, zachowanie większego dystansu społecznego. Niemniej jednak cała idea, clue jarmarku pozostaje niezmieniona. Jest to promocja lokalnych wystawców, produktów, lokalnych tradycji.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazowia kropka p l.